Co mówisz? Tak? Tak? Powiedz.
Nauczenie gadania papugi nie jest rzeczą łatwą. Człowiek by chciał, żeby papuga mówiła to czy tamto, powtarza jej to, a ona nic. Natomiast ktoś inny podejdzie, powie jedno słowo i papuga się tego nauczy i będzie to powtarzać.
Przeglądając internet można spotkać ogromną ilość różnego rodzaju materiałów, w których papugi prezentują swoje zdolności krasomówcze. Niektóre z nich byą, niektóre z nich są naprawdę bardzo imponujące. Często jestem pytany, co zrobić, aby czyjaś papuga potrafiła tak samo naśladować, jak te właśnie prezentowane na internetowych filmikach. Często jest to niestety wynik tresury.
You want to say hello? Hello. Very How are you? That was a very polite greeting. I'm fine, amigo.
Ja jestem przeciwnikiem tresury, dlatego nie chciałbym tutaj omawiać metod stosowanych przez osoby, które potem prezentują w występach estradowych umiejętności swoich papug. To, że papuga naśladuje określone dźwięki z otoczenia, to wynik nie tresury, ale silnej więzi uczuciowej, bliskich relacji między człowiekiem a zwierzęciem. Jeśli papuga będzie ufała swojemu opiekunowi, jeżeli będzie z nim bardzo silnie związana, będzie w krótkim czasie prezentowała bardzo dobre zdolności naśladowcze. Ona będzie sama starała się stać atrakcyjna dla niego.
Cześć Stefan, daj buziaczka. No daj buziaka. Bardzo chciałam go nauczyć mówić, więc brałam go wszędzie. Brałam go do zmywania naczyń, do kąpieli, jak jadłam, gdzieś wychodziłam z jednego pokoju do pokoju. To zawsze mi Stefan towarzyszył i cały czas do niego mówiłam. Takimi krótkimi sentencjami tak naprawdę, żeby mu się wyryły w pamięć.
Można kupić tak zwane tutory. Są to niewielkie urządzenia elektroniczne, na których nagrywamy krótki tekst i zostawiamy papudze, która przebywa sama w domu i musi go słuchać na okrągło przez kilka godzin. To jest metoda, ale zdecydowanie lepsza jest ta, gdy papuga sama chce w jakiś sposób przypodobać się swojemu opiekunowi i prezentuje dźwięki, które przyswoiła sobie, a które sprawiają, że wzbudza ona zainteresowanie osób, na których jej bardzo zależy.
Łeczka kuka, na kotek, na płotek, druga, ładna to piosenka.
Niedługo.
Trzeba mieć cierpliwość, trzeba rzeczywiście starać się dużo mówić do papugi, traktować go jako członka rodziny, to, to, to bardzo pomaga, mówić do niego cały czas. Ja wiem, że to dla znajomych czasami nawet jest dziwne, kiedy my się do niego zwracamy jak do dziecka. A chcesz, a ten, a spróbuj. Ale to później procentuje, bo on rzeczywiście wyłapuje i tak fajnie się zżywa.
A więc oczywiście trzeba z papugą przeprowadzać lekcję naśladowania, ale to nie może być lekcja skupiona tylko i wyłącznie na powtarzaniu określonych dźwięków i zmuszania papugi, aby je sobie przyswoiła. Chodzi o to, aby nawiązać bardzo bliskie relacje z papugą, aby ta właśnie nauka była rodzajem zabawy.
Śpiewamy?
Ku, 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 ku. Śpiewaj, dobrze, śpiewaj. Ku, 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 ku.
Ona bardzo dużo sama wyłapuje z tego, co ja do niej mówię. Najbardziej właśnie um, uczy się rzeczy, które mają jakiś fajny kontekst, które są związane z jakąś rzeczą. Um, Na przykład czynności proste domowe, kąpanie się. Widzi, że woda się w wannie leje, mówi, idziemy się kąpać. Widzi, że gotuje obiad, jemy obiadek. Reaguje również na odgłosy z ulicy, czyli jak otwarte jest okno, to wyłapuje dźwięki z ulicy typu szczekanie psa. I więc jak ona zaczyna szczekać, mówiłam piesek. I teraz już z automatu odpowiada, jak ją proszę, jak robi piesek, no to ona szczeka.
Papugi chwytają, zaczynają mówić to, co im się podoba. Natomiast to, co my byśmy chcieli, to nie zawsze wychodzi. Uczę go mówić do widzenia i, i chyba się już nie nauczę nigdy. Dzień dobry, mówi.
Jeśli chodzi o gadanie papug, to reg- regułą jest, że nie ma żadnych reguł. Są takie, które potrafią wypowiadać pierwsze słowa, naśladować pierwsze dźwięki już dosłownie po kilku tygodniach od pojawienia się w naszych domach. A są takie, które pierwsze dźwięki wydają dopiero po roku.
Raz płotek, dwa płotek, druga. Ładna to wsenka, niedługa. Niedługa w sam raz. Fajnie?
Fajnie!
Nie należy się niecierpliwić, kiedy ptak nie chce powtarzać, bo to przyjdzie z czasem. Adrian pierwsze słowa powiedział po czterech miesiącach pobytu u nas, kiedy już zaczęłam go nazywać w żartach niemową.
Kiedy jestem pytany, jak szkolić papugę, by gadała, odpowiadam zwykle, nie szkolić, nawiązywać z nią bliskie relacje. Szkolenie to rodzaj tresury. Nie należy tresować papug. Tak samo jak nie należy tresować innych zwierząt. Jeśli zwiąże się z nami emocjonalnie, wtedy nie w wyniku tresury, nie w wyniku łamania jej osobowości, ale sama z siebie papuga będzie usiłowała przypodobać się nam, stosując różnego rodzaju triki, w tym również naśladując naszą mowę. No chodź, no chodź. No co?